Siema, siema, siema. Wczoraj się udało, więc dzisiaj ciśniemy dalej. Od razu przechodzę do konkretów, bo trebelek, więc ciut dłuższy kupon. Przede wszystkim zwycięstwo Lecha, bo nie chce mi się wierzyć, że z Wartą, będąc w takiej sytuacji w tabeli, gdzie wygrywając wszystko do końca mają mistrza, przegrają, więc daję czyste zwycięstwo. Dorzucam 5 rożnych samego Rakowa, bo myślę, że będą chcieli od razu narzucić swoje tempo. Też wiadomo, szanse jeszcze mają na to mistrzostwo, będą walczyli do końca. Oni ogólnie biją dużo rożnych, więc wydaje mi się, że ta linia jest całkiem ok i mogą to spokojnie pokryć bez większego problemu. To naprawdę nie jest dużo rożnych. I do tego jeszcze daję zakład na to, że Salernitana nie przegra i w meczu będą minimum 2 gole. No z Salernitaną jest taka historia, że oni od drugiej kolejki byli w strefie spadkowej, dwie kolejki wstecz wyszli z tej strefy spadkowej. No i teraz no mają ogromne szanse na utrzymanie. To, w co nikt nie wierzył tak naprawdę w ekipie Salernitany, no gdzieś tam może się ziścić, więc tutaj po prostu Empoli już raczej ma spokój w lidze. Wydaje mi się, że bardziej spięty na ten mecz, bardziej spięta będzie Salernitana, bardziej będzie im zależało i wydaje mi się, że tego meczu po prostu nie przegrają, a że jedni i drudzy jakby nie szczycą się najlepszą defensywą w lidze, no to myślę, że gole tutaj będą. Ode mnie coś takiego i mam nadzieję, że uda się znowu trafić, tak jak wczoraj fajnie wpadło, tak i dzisiaj mogłoby wpaść. Dla Was konkurs zawsze 5 dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć. Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem, w komentarzu dopowiecie dokładne wyniki. Minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Romą a Wenecją. Dopisujecie swój login gracza z BetClicka. Na wszystkie ważne informacje macie w opisie pod tym filmem. Dobrego dzionka!